Dotarł do nas już przedstawiciel firmy TMSYS, pan Tomasz.
Dzień dobry.
A to oznacza, że niebawem rozpoczynamy konkurs, o którym mówiliśmy Wam dzisiaj rano, godzina 12:45, pawilon trzeci Idea Expo. Do wygrania będą te oto piękne vouchery. One nie tylko ładnie wyglądają, ale też mają bardzo ważną zawartość, ponieważ znajdują się na nich klucze licencyjne do programu Archiline XP. Co to za program, Tomku? Opowiedz nam.
Prosta sprawa. Program do projektowania kubatury, czyli budynków dla architektów i dla projektantów wnętrz. Także kompleksowy, z wizualizacjami, z dokumentacją, zawierający nawet jakieś dodatki AI, które są modne aktualnie, więc dosyć fajnie kompleksowo pokrywający zapotrzebowania projektantów i architektów. Po prostu.
Wspaniale. Jak widzicie, warto więc przyjść dzisiaj na konkurs, wziąć w nim aktywny udział. Dodatkowo firma TMSYS nie daje tylko programu, ale też przez rok trwania licencji oferuje swoją pomoc i swoje oprogramowanie. Więc zapraszamy Was i zobaczymy się niebawem na żywo już w trakcie konkursu.